Zagrajnik T V.
Dwa tygodnie temu No Man's Sky dostało kolejną olbrzymią aktualizację. I w końcu, po trzech latach od premiery, ta gra nabrała dla mnie sensu. Tak, nie jestem wobec No Man's Sky fair. Mówię, że w końcu nabrała dla mnie sensu, a przecież od czasów swojej felernej premiery nieustannie staje się ona tylko lepsza i lepsza. A w tej chwili, po trzech olbrzymich, wypełnionych po brzegi zawartością aktualizacjach, śmiało można już powiedzieć, że to tytuł co najmniej solidny. W końcu pojawił się pełnoprawny multiplayer, rozbudowane możliwości budowania bazy, pojazdy naziemne, fabuła i dziesiątki mniejszych udogodnień. Jasne, No Man's Sky nadal dalekie jest od ideału i nadal boryka się z coraz to nowymi bolączkami technicznymi, ale fani gry od dawna pełni są już wyrozumiałości wobec niewielkiego bądź co bądź studia Hello Games i zamiast się ciągle na nowe błędy wściekać, po prostu cierpliwie wskazują je twórcom i czekają na ich usunięcie. Mówię fani, bo przez lata gra dorobiła się naprawdę oddanej i licznej społeczności. Przy okazji każdej aktualizacji wspina się do czołówki najchętniej ogrywanych gier na Steamie, a nawet bez nich w grę zawsze szpila co najmniej kilka tysięcy osób, które lubią taki leniwy, bazujący na grindzie gameplay. No Man's Sky wyszło na prostą. Co nie zmienia faktu, że dla mnie granie w No Man's Sky już dawno straciło sens. Głównie ze względu na to, czego nie zmieni żaden patch i aktualizacja. Jednorodność, izotropowość, miniaturowość i losowość odwiedzanych planet, o czym więcej mówiłem w moim zeszłorocznym filmie. Że też robienie jednego filmu rocznie o No Man's Sky stało się na zagrajniku zwyczajem. W skrócie, zwyczajnie nie ma powodu, by przemierzać powierzchnię kolejnych planet, skoro absolutnie wszystko, co ma do zaoferowania każda z nich, zawsze znajduje się w promieniu kilkuset metrów od miejsca lądowania. Już po kilku godzinach spędzonych w grze można powiedzieć, że widziało się wszystko, co ma do zaoferowania każda z bazyliona planet, a każdy kolejny widok to tylko luźna, losowa wariacja na temat wcześniej napotkanych struktur, krajobrazów, istot i roślin. Przy czym luźna, losowa wariacja w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków sprowadza się do innej tekstury. To wszystko powodowało, że od dłuższego czasu No Man's Sky błyskawicznie mnie nudził, a granie w to nie miało dla mnie żadnego sensu. No i właśnie dlatego czternastego sierpnia, gdy tylko ukazała się aktualizacja Beyond, w ciemno kupiłem No Man's Sky jeszcze raz, tym razem na PlayStation cztery. A ściślej mówiąc na PlayStation V R, bo pomyślałem, że jeżeli istnieje jakaś gra, w którą w V R-ze musi się grać zupełnie inaczej, to jest nią właśnie No Man's Sky. I nie myliłem się. No Man's Sky w wirtualnej rzeczywistości to coś absolutnie fantastycznego. Na tyle fantastycznego, że grę, której dotąd nie cierpiałem, uwielbiam. I czuję, że będę do niej wracał regularnie, bo w końcu ma dla mnie sens. Zacznijmy od tego, że każda czynność, która w płaskim No Man's Sky jest niemożliwie nudna, w V R-ze zaczyna bawić.
Latanie, kosmiczna walka, analizowanie, zbieractwo, kopanie dziur, tak, kopanie dziur, budowanie, a nawet to nieszczęsne łażenie. W dwa D wszystko to jest odmurzające i nie wymaga od nas ani krzty uwagi. V R natomiast angażuje nas w pełni. I zastanawiałem się, jak wyjaśnić te różnice komuś, kto nigdy nie miał styczności z V R, ale no nie da się. Te czynności stają się zabawne tylko dlatego, że odbywają się w wirtualnej rzeczywistości, że jesteśmy tam, że czujemy wokół siebie przestrzeń, że widzimy to wszystko z bliska. Tylko tyle i aż tyle odczarowuje tę nieskończenie nudną grę. Jakby ta gra była od początku tworzona z myślą o V R-ze, a tryb bez gogli był tylko dodatkową, upośledzoną opcją. Bo takie choćby sterowanie jest idealnie dopasowane do V R. Oczywiście można grać na padzie, bo jest to wygodne i precyzyjne, ale można też grać za pomocą Move'a i wtedy robi się kosmicznie. Właśnie dzięki temu, że swobodnie celujemy sobie różdżkami, takie prozaiczne rzeczy jak zbieractwo, kopanie czy budowanie nabierają tu głębi. By sięgnąć po broń, faktycznie trzeba sięgnąć za plecy, a żeby włączyć wizjer analityczny, trzeba przyłożyć rękę do hełmu. Ale nawet interfejs, w oryginale przekombinowany i średnio wygodny, tutaj okazuje się przejrzysty i klimatyczny, bo występuje w postaci holograficznego, osobistego komputera. Pewnie, ze względu na niską rozdzielczość P S V R, niektóre napisy są ledwo czytelne, ale żeby je odczytać, wystarczy przybliżyć interfejs do twarzy, co też ma swój smaczek. Ale najfajniej robi się wtedy, gdy wsiadamy do pojazdów. Żeby odpalić silniki, trzeba popchnąć wajchę, a żeby sterować, wychylać trzymany w drugiej ręce drążek. Coś fantastycznego. Ba, nawet wyjście z pojazdu wymaga podniesienia klapy. No i to pierwsza gra, w której ani na moment nie dopadła mnie choroba symulatorowa, nawet podczas pełnej beczek i pętli walki w przestrzeni kosmicznej. Być może to dlatego, że w końcu po prostu do V R-u przywykłem, a być może to dlatego, że zawsze gdy poruszamy się naprawdę szybko, jesteśmy w jakimś kokpicie, co pozwala skutecznie oszukać mózg. Nawet największa w mojej opinii wada gry, czyli monotonne powierzchnie planet, w R przestaje mieć znaczenie. Jasne, planety nadal są izotropowe, jednorodne, miniaturowe i losowe. Po wyjaśnienie znowu odsyłam do mojego zeszłorocznego filmu, ale w obliczu tego, że tym razem dzięki potędze V R faktycznie jesteśmy na ich powierzchni, w niczym nam to nie przeszkadza. Będąc w środku gry, wszelkie widoki robią nieporównywalnie większe wrażenie i to tak, jeżeli chodzi o odległe masywy, jak i najbliższą okolicę.
Cholipka. W R chce się oglądać nawet pojedyncze rośliny, czy przyglądać krzątającym się pod nogami śmiechozaurom, a wycieczka po jaskini czy nurkowanie w oceanie to każdorazowo zapierające dech w piersiach doznanie. To nic, że planety są tak samo nudne jak zawsze, skoro w goglach w końcu stajemy się prawdziwym odkrywcą dziewiczych światów. Czujemy się jak odkrywca, bo w końcu to my stajemy na powierzchni tych wszystkich planet. Przesiedziałem w V R-ze już dziesiątki godzin i nadal nie mogę się nadziwić, jak fantastyczna jest ta technologia. Żyjemy w przyszłości i to jest zajebiste. Powiem wam, czasem po prostu stoję sobie w miejscu i podziwiam. Mijają minuty, a ja patrzę w dal albo w niebo, słucham szumu wiatru i chłonę. Albo dryfuję w przestrzeni, spoglądając na znajdującą się pode mną planetę i zachwycając się jej ogromem. Czuję się wtedy jak pilot Pirx i uświadamiam sobie, że właśnie spełnia się moje marzenie z dzieciństwa o tym, żeby kiedyś naprawdę być w kosmosie i odkrywać wszystkie te magiczne miejsca. Serio, naprawdę niewiele trzeba, żeby zapomnieć, że siedzi się w pokoju przed konsolą, gdy ma się przed sobą cały wszechświat i nieskończone możliwości jego eksploracji. Niesamowite jest też to, że No Man's Sky w ogóle działa na PlayStation V R. Bo wiecie, PlayStation V R to obecnie najbardziej popularne i najtańsze, ale też najsłabsze gogle wirtualnej rzeczywistości. Dlatego, że są tanie. Ja sobie nawet niedawno myślałem, że fajnie byłoby, gdyby No Man's Sky było na V R-ze, bo wtedy na pewno bym zagrał. No tak, ale przecież nie ma szans, żeby odpaliło na PlayStation V R, skoro już podstawowa wersja gry tak zmulała konsolę na premierę. I fakt, No Man's Sky na PlayStation V R wygląda zauważalnie gorzej. Tekstury mają tu niższą rozdzielczość, dużo słabsze są efekty cząsteczkowe i post-processing, zasięg renderowania został znacznie okrojony, a cienie i woda nagminnie się gliczują. Ale raz, że szybko przestaje się to zauważać, jak to już z V R-em bywa, a dwa, to tyle. Poza wymienionymi kompromisami, No Man's Sky na PlayStation V R to pełnoprawne No Man's Sky z dokładnie całą zawartością z dwa D. I zważywszy na to, że PlayStation cztery ma już sześć lat, robi to naprawdę olbrzymie wrażenie. A przecież oni wcale nie musieli tego wszystkiego robić. Hello Games dawno temu mogło już zaprzestać aktualizowania swojej gry, a nawet jeśli, wcale nie musiało podejmować tytanicznego wysiłku portowania jej na stareńkie PlayStation V R, ograniczając się do niewymagających kompromisów zestawów V R na P C ta. A nawet jeśli, nie musieli się tak starać z obsługą Move'a, klimatycznym interfejsem i sterowaniem. Bethesda się nie starała, tworząc Skyrima V R, a przecież jest fajny.
A jednak Hello Games od lat robi to wszystko, co zdaje się być najlepszym dowodem na to, że oni naprawdę kochają swoją grę i swoich fanów. No ale to jednak nadal Hello Games. Niewielkie, niezbyt doświadczone studio, które porwało się z motyką na słońce. Dlatego tryb V R do już i tak szalenie licznych błędów dodaje kolejne. Najwięcej problemów jest z uciekającymi rękami, gdy używamy move'a czy niektórymi gestami. Zdarza się na przykład, że żeby schować lub wyjąć broń, trzeba sięgać za plecy i kilkanaście razy. No cóż, Hello Games. A więc jeżeli macie zestaw PlayStation V R, albo zestaw V R na P C, choć umówmy się, że ze względu na koszta, prawdopodobnie większość z was ma jednak gogle od Sony, więc jeżeli macie PlayStation V R, to nawet jeżeli No Man's Sky was dotąd wynudziło, albo myśleliście, że was wynudzi, więc nigdy go nie kupiliście, kupcie, zagrajcie, zobaczcie ten cały nieskończony wszechświat na własne oczy i poczujcie się jak prawdziwi odkrywcy. Zważywszy na moją wieloletnią niechęć do No Man's Sky, nie wierzę w to, co za chwilę powiem, ale uważam, że No Man's Sky to obecnie jedno z najfajniejszych doświadczeń V R i warto rozważyć zakup PlayStation V R tylko dla tej jednej, jedynej gry. Bo jest tu dosłownie wszystko to, co w V R-ze najlepsze. Latanie, skakanie, pływanie, wspinaczka, strzelanie, budowanie, łapanie rzeczy, niezliczone interakcje ze światem, no i oczywiście zapierające dech w piersi widoki. I to wszystko zarówno w pojedynkę, jak i w multiplayerze. Ale jeżeli V R-u nie macie i nie planujecie mieć, a No Man's Sky was dotąd wynudziło, to ta aktualizacja nic w tej kwestii nie zmieni. Dokładnie tak jak zeszłoroczna. Wszystkie nowości, owszem, przypadną do gustu tym, którzy uwielbiają ten specyficzny, leniwy, oparty na grindzie gameplay i którym nie przeszkadza to, że generowane światy są w sumie takie same, ale nieprzekonanych Beyond nie przekona. I tak oto, po trzech latach od premiery, No Man's Sky z technicznego potworka przeistoczyło się w nadal niedoskonałą technicznie, ale jednak fantastyczną i pełną atrakcji grę dla bardzo specyficznych graczy. Na szczęście dla całej reszty, No Man's Sky zamieniło się też w jedną z najlepszych gier na V R, jakie kiedykolwiek powstały. Na moim sinusoidalnym wykresie dzieło Hello Games znajduje się więc wyżej niż kiedykolwiek wcześniej. Aha, zapomniałbym wspomnieć, że aktualizacja Beyond to nie tylko V R, ale też parę innych dużych nowości. Aż trzydziestu dwóch graczy w sesji multiplayer, hub społecznościowy, rozbudowanie systemu budowy baz i całe mnóstwo poprawek oraz zmian w balansie. I to wszystko jest oczywiście spoko. No ale chyba rozumiecie, że tryb V R zrobił na mnie dużo większe wrażenie. A co wy myślicie o No Man's Sky? Ktoś tu już gra albo planuje zagrać V R? Piszcie w komentarzach i głosujcie w ankiecie, a jeżeli podobał wam się ten film, koniecznie zostawcie suba i łapkę w górę. No i cóż, trzymajcie się!